Witam wszystkich, jesteśmy na działce. Chciałbym Wam zaprezentować moją wędzarkę. Wędzarnię zbudowałem w dwa tysiące szesnastym roku. No i jak do tej pory sprawuje się nam wyśmienicie. No to teraz zaprezentujemy dół. Palenisko zbudowane jest z cegły klinkierowej. osiem warstw. siedemdziesiąt siedem centymetrów chyba jest to szerokie. Zaraz zobaczymy. No, gdzieś siedemdziesiąt, siedemdziesiąt siedem centymetrów. Głęboki na dziewięćdziesiąt jeden. No i tak jak mówiłem, osiem warstw to jest sześćdziesiąt jeden centymetrów. No i do samego szczytu wędzarni wysoka jest dwa dwanaście gdzieś, dwa czternaście. I teraz tak. Drzwiczki zamontowałem z premedytacją, specjalnie do góry nogami, po to, żeby łatwiej można było wyciągać popiół. Zobaczcie. Zdecydowanie łatwiej wyciągnąć tym większym drzwiczkami większymi niż tym dolnymi, jakby były zamontowane tradycyjnie. Więc radzę wszystkim zamontować właśnie w ten sposób. Drzwiczki odzyskane z pieca kaflowego. No. Dobra, teraz komora. Komora zbudowana jest z drzewa sosnowego, z deski dziewiętnastki, piór wypust. W środku obita jest świerkiem, podbitką świerkową.
Tutaj trochę tej żywicy wychodzi, nie mogę sobie z nią poradzić, w sensie, że powinna, jest malowana przynajmniej raz na dwa lata. Coś wychodzi, ale w środku jest suchutko, żadnej żywicy nie ma, zaraz wam pokażę. Proszę. Tak wyglądają drzwi. Nie ma żadnej tutaj izolacji, tylko poduszka powietrzna. Tutaj świerk. Góra też podbitką obita. W środku podwójny deflektor. O, będzie widać na szpileczkach. Tutaj wylana jest strop wylany, wylewałem. Ciężko było to podnieść, ale udało się to nasadzić. Dobra. Taki mamy systemik odprowadzania dymu. Tu są cztery otwory. Z drugiej strony również mamy cztery otwory. W środku jest deseczka. Możemy regulować przepływ dymu takim łatwym to oto sposobem. A do suszenia mamy taką mini klapkę z tyłu. O proszę. Otwieramy. To jest... O. I gdy suszymy przed wędzeniem, otwieramy tą klapę, otwieramy drzwi i tak suszymy sobie. W ten sposób.
Termometry mamy dwa. Jeden taki zwykły, wskazówkowy, drugi elektroniczny. Wskazówkowy wystaje tyle sonda, a elektroniczny mamy tutaj. Też sondę opuszczamy sobie. Tak specjalnie musiałem dobudować taką klapkę, bo jak otwierałem drzwi, to termometr był cały zadymiony, gdyż leciał na niego dym. No ale dzięki tej półeczce teraz wszystko jest w porządku. Na dachu mamy gont. Nic tam nie wycieka, dlatego że jest podwójna decha w środku. Nic nie przecieka. Tak to wygląda. Teraz co bym zmienił? Jakie mankamenty wyszły podczas eksploatacji tej wędzarki? Po pierwsze, zrobiłbym wyższe palenisko. Wymiary są idealne, ale bym zrobił wyższe przynajmniej na dziesięć albo i nawet jedenaście cegieł w górę. Dlatego, że podczas rozpalania jednak ogień wychodzi mi tutaj na boki. Muszę to zabezpieczać złotkiem, ale to tylko przy rozpalaniu. Więc na pewno byśmy podnieśli do góry te jedenaście cegieł. Teraz druga rzecz, to podczas suszenia na pewno zrobiłbym tą klapę. Nie na jedną deskę, jak jest teraz, tylko przynajmniej na dwie. Dwie, jakby to się otwierało gdzieś tak, by było zdecydowanie lepiej. Czyli klapa, palenisko i chyba więcej nic bym nie zmieniał. Co jeszcze? Na pewno środek obijemy blachą, tak na czterdzieści centymetrów, taką nierdzewką w przyszłości. Dlatego, że te płomienie z dołu sięgają bardzo wysoko, jak się rozpala. No i żeby nam to nie spłonęło. Ale jak tyle lat służy, więc nic się nie stało, więc jak znajdziemy taką blachę, to damy.
W środku mam sześć kij. Dla mnie to starczy w zupełności, bo naprawdę dużo tutaj wejdzie. Zrobiłem tylko jedno pięterko. Można by było zrobić dwa. Mi to jest zdecydowanie niepotrzebne. Te sześć kij to jest naprawdę sporo, można tutaj upchać produktów do wędzenia. W przyszłości dołożymy jeszcze jeden termometr, taki przez Bluetooth'a, żeby się łączyć, gdyż wychodzenie, sprawdzanie temperatury w deszcz nie jest za ciekawe, chociaż ona trzyma temperaturę, ale czasami zdarzają się jakieś skoki. Więc na pewno taki przenośny termometr by był fajny. No ale to trzeba coś znaleźć na AliExpress. No to czekamy. Będziemy wędzić już niedługo. Myślę, że jakąś kiełbaskę zrobimy. Coś w tym stylu. Ryby już mam dosyć. Już nie wędzę ryby, żadnych sumów. Naprawdę przeszła mi tak ta wędzarnia dymem, tym, tymi rybami, że ciężko było to wszystko doszorować. Ale się udało. Dobra, to do zobaczenia, ludziska. Do następnego razu. Subskrybujcie kanał, łapka w górę i jedziemy z tym koksem.